Na międzyrzeckich kortach rozegrano turniej tenisowy Orzeł Cup, który zgromadził zawodników rywalizujących o zwycięstwo. Mecze pełne były sportowych emocji, a uczestnicy pokazali wysoki poziom umiejętności i ducha walki.
Dzisiaj rozgrywamy turniej, od rana był turniej tenis 10, kategorie czerwona, pomarańczowa, zielona. Natomiast od godziny 15 turniej wewnętrzny dla zawodników klubu sportowego KS Orzeł. Turniej oczywiście, jak większość turniejów, jest pod patronatem burmistrza Lorenza. Jeśli chodzi o szkołę tenisa i o klub KS Orzeł, <clears throat> to działamy od ponad 30 lat. Moja szkółka bardzo fajnie się rozwija. Jeśli chodzi o klub, który od 6 lat jest w Polskim Związku Tenisowym, należymy do programu NPU, to jest Narodowy Program Upowszechniania Tenisa i zajmujemy fajne, naprawdę wysokie miejsce, 20 na 200, prawie 80 klubów w Polsce, więc myślę sobie, że taki, powiedzmy, taka mała miejscowość jak Międzyrzecz zrzesza rok w rok około 80 tenisistów, którzy to właśnie jak gdyby punktują i naprawdę zajmujemy zaszczytne 20. miejsce w Polsce.
Współpraca ze szkołą wygląda bardzo dobrze. Częstotliwość zajęć, mamy w zasadzie bardzo duże możliwości, jeżeli chodzi o dostosowywanie się do grafiku dzieci, do szkoły, do zajęć pozalekcyjnych, więc daje to nam, rodzicom, dużą swobodę. Pani Iwona jest świetnym dydaktykiem, świetnie przygotowuje dzieci, nawet te najmłodsze. Mój młodszy syn, który teraz ma 5 lat, już jako czterolatek zaczynał, czy nawet 3,5-letnie dziecko zaczynał pierwsze zajęcia tenisowe. Pani Iwona świetnie sobie radzi z dziećmi, ma świetne podejście do dzieci, do małych dzieci. Dzieci ją kochają, dzieci chcą z nią czas spędzać. Naprawdę te zajęcia dla takich najmłodszych dzieci jest to świetna przygoda dla nich, świetna możliwość rozwoju, nie tylko tenisowego, ale też takiego ogólnomotorycznego, biegania, ogólnej takiej sprawności fizycznej, więc współpraca ze szkołą jest czymś naprawdę ogromną, jest ogromną przyjemnością dla nas, dla rodziców i jest ogromnym rozwojem dla naszych dzieci, jeżeli chodzi o taką zdolność nie tylko stricte nauki gry w tenisa, ale takiej ogólnej ogólnego zdrowia fizycznego.
I ja lubię grać w tenisa dlatego, bo można do ostatniej piłki walczyć.
A ja bardzo lubię grać w tenisa, bo jest bardzo przyjemny i można porywalizować.
Pani Iwona jest mega fajna, dlatego, bo zawsze nas napędza, żeby lepiej grać w tenisa.
Jak najbardziej jestem zadowolona z podejścia takiego merytorycznego, wiedzy merytorycznej, którą tutaj przekazuje zarówno pani Iwona, jak i pan Tomasz. Jest bardzo fajne podejście indywidualne do dzieci. Tak jak wcześniej tutaj my rozmawialiśmy też na rozpoczęciu tego turnieju, były informacje na ten temat, że są tutaj różne dzieci w sensie takim, że mają autyzm, są dzieci z ADHD, dzieci z różnymi potrzebami. Każda z tych potrzeb jest brana pod uwagę, jest zaspokajana, więc jeżeli chodzi ogólnie o takie podejście do nauki każdego dziecka, jest zabezpieczone w 100%.
Jesteśmy klubem największym, jeżeli chodzi o powiat i gminę Międzyrzecz, ale jesteśmy też klubem wiodącym, jeżeli chodzi o województwo lubuskie. To, na czym nam strasznie zależy, zależy nam na modernizacji kortów i na tym, żeby nasze dzieci mogły godnie funkcjonować i mogły godnie tutaj podwyższyć swoje umiejętności. Jesteśmy przekonani, że współpraca z radnymi, ale również zrozumienie pana burmistrza doprowadzi w końcu do tego, że te korty zostaną zmodernizowane i przede wszystkim stworzy się kolejny fantastyczny obiekt sportowy w Międzyrzeczu, który doda walorów temu miasta z punktu widzenia turystycznego.
Tak jak gdzieś jeździmy też po innych turniejach, widzimy, jak to wygląda na innych obiektach, także byśmy tutaj byli bardzo zadowoleni i wdzięczni, gdyby coś się zadziało w tym temacie i wspieramy tę całą inicjatywę i liczymy na pozytywny jakby odbiór i rozwiązanie sytuacji i że przyniesie to jakby w najbliższym czasie sukces.
Osobiście jestem zwolennikiem tego, aby jednak inwestować w sport tenisowy, bo to nie tylko w pełnym rozumieniu sport, ale to przede wszystkim również sposób życia i sposób bycia. I bardzo popieramy tu jako Wojewódzki Związek inicjatywę, którą w jakiś sposób stara się zrealizować Klub Sportowy Orzeł. Jest to klub, który w naszym województwie, powiedzmy, że należy do jednych z czołowych klubów, że osiąga, powiedzmy, wiele efektów sportowych i uważamy, że powinien w jakiś sposób być zauważony.
Rada Miejska jest jak najbardziej za modernizacją kortów miejskich w Międzyrzeczu. Chcemy bardzo pomóc klubowi tenisowemu i stowarzyszeniu. Trenuje tu bardzo dużo dzieci i młodzieży. Jest to bardzo ważna kwestia z punktu widzenia gminy. Jak wiadomo, zawsze pojawiają się kwestie finansowe, w jaki sposób to finansować, w jaki sposób przeprowadzić tą modernizację, czy zostawić korty z tą nawierzchnią, która jest, czyli z mączką, czy pójść w kierunku sztucznych kortów i zadaszyć jeden kort. Jest to w tej chwili kwestia rozmów.
Do klubu zgłaszają się dzieci począwszy od 5 roku życia, to jest tak zwane przedszkole, potem przechodzą kolejne kategorie.
Też zgłaszają się osoby starsze, na przykład w wieku rozpoczynają jak gdyby, mogą rozpocząć nawet w wieku 50, 70 i to jest fajne. No i oczywiście to, co się dzieje teraz o naszą Igę Świątek, Huberta Hurkacza, tak? Wszystkie dzieci jak gdyby, że tak powiem, no, zwariowały na punkcie tenisa i naprawdę rok w rok coraz tych dzieci coraz bardziej, coraz więcej przybywa na korty. Tenis to jest taka wyjątkowa dyscyplina, bo tutaj zawodnik wchodzi na kort i sam jak gdyby decyduje.
Jak się gra w tenisa, można rywalizować, fajnie się w ogóle te piłki odbija. No właśnie, można porywalizować i dla mnie to jest bardzo fajne.
Ja w sumie historię z tenisem zacząłem tak, że mój brat zaczął grać, a potem pomyślałem sobie, że chcę być jak brat i się zapisałam na tenis właśnie w Międzyrzeczu.
Ci, co trenują, nauczyciele są bardzo fajni. Ja na tenisa zacząłem chodzić, bo piłka mi jakoś nie dopasywała, a tenis jest bardzo fajny, mogę się poruszać.
Turniej stał się okazją do promocji tenisa w regionie oraz integracji miłośników sportu. Orzeł Cup dostarczył widzom wielu wrażeń i pokazał, że lokalne inicjatywy sportowe cieszą się dużym zainteresowaniem.